Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik torebkowy. Pamiętacie, jak jeszcze w maju mówiłam, że będę poszukiwała idealnej torebki na wakacje? No słuchajcie, przed wyjazdem czerwcowym nie zdążyłam nawet kiwnąć palcem. Nie zdążyłam nic zamówić, nic sprawdzić, ale teraz mam troszeczkę więcej czasu przed tym drugim wyjazdem, przed wyjazdem wrześniowym, więc być może coś uda się nam tutaj więcej pokazać, więcej znaleźć, więcej poszperać. Dzisiaj będę sprawdzała i będę pokazywała torebki ze sklepu born2be. Jak wiecie, poprzedni filmik z mierzeniem butów i sukienek nie poszedł zbyt po mojej myśli, więc jeżeli jeszcze go nie widziałyście, to linka zostawię Wam tutaj. A dzisiaj zapraszam na drugą część, część torebkową. Co jeśli chodzi o torebki? Poszukuję torebki, która zastąpi moją małą granatową torebeczkę crossbody, która sprawdza się na każdym wyjściu, na wyjściu w miasto, na wyjściu na wycieczkę. Dobrze się sprawdza, sprawdza się na weselu, jako mała, elegancka torebeczka. Sprawdza się dosłownie na każdym wyjściu, plus mieści naprawdę, naprawdę dużo. Więc szukam odpowiednika takiej torebki, ale szukam też czegoś nowego. Szukam torebki takiej ala słomianej. Mam już jedną taką słomianą w swojej kolekcji, ale on się już kończy, muszę powiedzieć. Jej żywot już się dokańcza, więc może coś plecionego, może jakiś koszyczek, może jakiś plecaczek. Wszystko to dzisiaj zobaczycie, wszystko Wam dzisiaj właśnie pokażę. Zanim przejdziemy do pokazywania torebek, do omawiania ich, sprawdzania, ile mają przegródek, <laughs> zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli lubicie takie filmiki, jeżeli chciałybyście więcej filmików torebkowych na tym kanale, no to oczywiście dawajcie mi znać. Linki do tych rzeczy zostawię Wam na dole, jeżeli będziecie miały ochotę, no to oczywiście zerknijcie sobie. A my przechodzimy do pierwszej torebki. Zaczynamy od pierwszej torebki. Torebki od Victoria & Co. Tak się prezentuje przód. Możecie zobaczyć, jest jakby z takiego materiału drapanego czy coś w tym rodzaju. No jest bardzo szeroka i jest bardzo podobna do mojej torebki właśnie od Petersona, granatowej torebki od Petersona. Kupiłam ją za około 60 zł. No i słuchajcie, przewagą tej torebki jest to, że mamy schoweczek tutaj, mamy dwa schowki tutaj zamykane na srebrny zameczek. Ten zameczek jest srebrny, więc to jest plus, że się tak bardzo nie wybija. Jedna saszetka jest większa, druga mniejsza. Tutaj mam oczywiście wypchane tą torebkę.
różnymi rzeczami. Ja tutaj to powyciągam i Wam pokażę. W środku mamy taką jakby różową podszewkę i ta jedna saszetka jest bardzo pojemna, naprawdę jest tutaj sporo miejsca. No oczywiście są takie przegródeczki na telefon. Tutaj mamy schowane jeszcze taką ozdobę, można powiedzieć. No i ta druga saszetka jest taka jakby trochę nieco mniejsza, ale tak naprawdę to wszystko zależy od Was, co wy będziecie do tej torebki chowały, więc w tej drugiej saszetce jest przegródka zapinana na zamek. Co tutaj mamy? To mamy taki oto pasek. Ja już go tutaj przeciągnęłam na ostatnią dziurkę. I on tutaj od dołu ma jakby łańcuch, a u góry pasek z tego samego koloru. No i tutaj mamy klopsa, bo niestety, niestety jest na mnie za krótki. Pasek jest na mnie za krótki. Ja nie jestem fanką noszenia, może schowam go, bo tak będę pokazywała. Ja nie jestem fanką noszenia torebek pod biustem. Oczywiście, że ktoś może sobie nosić, oczywiście, że komuś może się to spodobać. Mi się to nie podoba. Ja tego nie lubię. Nie lubię mieć tej torebki wysoko, bo mam wrażenie i czuję się tak, jakby ta torebka była na mnie za mała. Mam wrażenie, że ten pasek jest za mały. Nie mogę odpiąć tego paska, od razu wam powiem. Nie jest on odpinany. Oczywiście, jakbym się uparła, to oczywiście, że mogę. Ale nie jest on odpinany, nie mogę sobie wymienić na nic innego. No bardzo mi się spodobał kolor, taki szaro-beżowy, taki uniwersalny do wszystkiego, ale jednocześnie jest to taka jasna torebka, jasny kolor, więc myślałam, że siądzie, myślałam, że mi się spodoba. No niestety ten pasek rujnuje mi tutaj wszystko i niestety, ale jej nie zostawiam, aczkolwiek informuję, jeżeli ktoś jest tak jakby szczuplejszy, ma mniej tego tułowia albo jest krótszy w tułowiu, to myślę, że ona będzie ekstra. Naprawdę, naprawdę jest to mała torebeczka, ale naprawdę tam się mieści sporo. Ja do mojego Petersona jestem w stanie włożyć półlitrową butelkę z wodą, także oprócz tej butelki półlitrowej jest jeszcze mój portfel, jest jeszcze telefon, są jeszcze maseczki, jeszcze jest wielorazowa siatka, jest tam sporo. Także no pierwsza torebeczka piękna, ale no nie dla mnie. Kolejna torebka za około 86 zł z You and Me <laughs> marki.
Takiej. No i zobaczcie, jak się prezentuje. To jest taka pleciona torebeczka, właśnie ją widziałam, akurat Wam pokazuję tył. Widziałabym ją w stylizacji jakiejś takiej plażowej, w stylizacji wakacyjnej. Tutaj rączki są jakby takie drewniane, albo bym powiedziała bambusowe. No bardzo ładnie wykonana, z takiego jakby materiału, z takiego jak się plecie makramy. I od razu mi wpadło w oko, ale nie przyjrzałam się temu, że ona jest po prostu przeźroczysta. Ona jest przeźroczysta, nie jest zapinana, w środku nie ma nic, więc jeżeli włożycie cokolwiek do środka, to Wam będzie prześwitywało. I tutaj fajną opcją byłby chociażby worek lniany. Lniany worek, który sprawiłby, że tamte nasze szpargały, to co nie chcemy, żeby było widoczne na zewnątrz, tutaj przez te dziurki coś by mogło przelecieć, no to w tym worku wtedy byłoby ok. No i worek zaciągamy, jest zamknięcie, więc tak. Kolejna rzecz, która mnie tutaj zadziwiła, no to jej wielkość. Ja myślałam, że ona będzie wielkości takiej, można powiedzieć, dobrej siatki sklepowej, dobrej takiej reklamówki sklepowej, a tymczasem to jest taka połóweczka, jest to taka bardzo średnia torebka, więc tak do ręki. No oczekuję od torebki do ręki, jeżeli mam torebkę do ręki, no żeby ona była przynajmniej duża, żebym mogła do niej dopakować, żeby to była taka trochę siatka też zakupowa, no bo ona tak, na taką siatkę zakupową trochę tutaj zakrawa. Na wykończenie nie bardzo mi się podoba, nie wiem jak wam to pokazać, tak w środku wywinę to zakończenie. No zobaczcie, ona jest zakończona w ten sposób. Ktoś ją zakończył, ktoś zostawił tutaj to wiązanie i do widzenia. Więc wykonanie niekoniecznie, chociaż z daleka prezentuje się ładnie. Można byłoby do niej dokupić taki worek oczywiście, no ale no myślałam, że już będzie gotowy zestaw. Nie wiem, jak ja na nią patrzyłam. Nie wiem, jak ja to w ogóle kupowałam. No tak jak zwykle chyba. Teraz mamy dwie najpiękniejsze torebki, dwie torebki, nad którymi się najbardziej zastanawiam. I pierwsza to jest czerwona torebeczka, również w takim stylu jak mój Peterson. To nie jest zamykanie, to jest taka ozdoba. Z tej strony znowuż mamy saszetkę, taką szybką saszetkę na telefon, także plus. Kolor przepiękny, czerwień. Będzie pasowało do wszystkiego, do stylizacji takich właśnie wakacyjno-marynarskich. Tutaj mamy takie coś, zapinanie w ten sposób. I mamy jedną saszetkę i drugą saszetkę zapinaną na złoty zamek z czarnymi dodatkami. I to są takie płytkie, to są takie dosyć płytkie saszetki, takie właśnie też bym powiedziała, że na telefon, może na paczkę chusteczek, może na jakiś notesik. Jedna saszetka i druga. One obie są dosyć takie płytkie, one obie są dosyć takie cienkie.
Plus mamy dodatkową saszetkę tutaj w środku, pomiędzy tymi dwoma saszetkami. Mamy jeszcze jedną ukrytą saszetkę, która jest już większa. Wyciągam papiery. Która jest już większa, do której mieści się już więcej, więc jakieś takie drobnostki, jakieś takie długopisy, coś bym tutaj pochowała do tych mniejszych, czy jakiś puder, a tutaj do tej środkowej, no tutaj już może być pierdolnik, że tak powiem. No i oczywiście jest jedna saszetka z jednej strony taka jakby to powiedzieć, no taka kieszonka, jedna normalna, jedna zapinana na zamek. No i tak prezentuje się ta torebeczka. Jeśli chodzi o pasek, to też już na ostatnią dziurkę go tutaj przełożyłam i również tutaj od dołu mamy łańcuch, ale łańcuch złoty i dalej jest czerwony. I ona akurat sięga mi tak do pasa. Do pasa lekko, lekko niżej, zdecydowanie niżej niż ta beżowa, więc nad nią się zastanawiam, bo jest to takie już akceptowalne przeze mnie miejsce. Czy mówiłam, ile ta torebka kosztuje? Około 50 zł. 50, 51, 52 zł, więc przyjemna w dotyku. Ten materiał jest taki, nie jest taki chamski, nie jest taki plastikowy. Podoba mi się wielkość. Jest taka chyba większa od tamtej. Tak, zdecydowanie. Też zdecydowanie, niezdecydowanie. No jest większa, więc jeszcze więcej rzeczy się zmieści, ale też taka do noszenia crossbody wydaje mi się, że jak najbardziej na tak, więc nad nią się najbardziej zastanawiam. Dajcie mi znać, co sądzicie, jak Wam się podoba. Taka zwykła, zwyklutka torebeczka na co dzień do śmigania. No i mam jeszcze jedną rzecz, nad którą naprawdę dumam cały czas, bo nigdy nie miałam czegoś podobnego, a chciałabym spróbować. No i jest to przepiękna rzecz. Mowa o różowym plecaczku z Davida Jonesa. To jest taka jakaś tam marka, którą gdzieś tam kojarzę z lat szkolnych, ale zobaczcie na ten plecaczek, no jest sporych rozmiarów, kolor ma taki różowo-liliowy, jest taki skórkowy, ta skóreczka jest przecudowna w dotyku, mięciutka, taka naprawdę przyjemna. Tutaj mamy jedną saszetkę taką dosyć płaską, tutaj po bokach mamy takie jakby tylko kieszonki do schowania czegoś na szybko. Kieszonkę mamy również tutaj z tyłu na plecach, więc jakieś dokumenty, coś ważniejszego, portfel z kartami czy z pieniędzmi, coś takiego płaskiego możemy schować tutaj. No i środek, w środku jest naprawdę, naprawdę dużo miejsca. No i słuchajcie, taki plecaczek na wyjazd, na wycieczki, na wakacje przyda się idealnie, dlatego że może wyciągnę najpierw te Znowuż masę papierów. Taki plecaczek przyda się na wyjazd, dlatego że no zmieści naprawdę, naprawdę sporo. Ja będę miała wolne ręce, to jest dla mnie bardzo ważne, zarówno przy takiej torebce crossbody, jak i właśnie czy przy plecaku, czy przy każdej innej takiej małej torebce. Ja muszę mieć wolne ręce, ja muszę móc coś robić, złapać za telefon, coś nagrać, zrobić zdjęcie, czy za aparat, czy wyciągnąć pieniądze, czy cały czas być po prostu w ruchu, cały czas mieć te ręce wolne, więc nad plecaczkiem bardzo, bardzo się zastanawiam. No i słuchajcie, jest to taki jeden minus, który psuje mi całą tą koncepcję, no bo popatrzcie, jakie cudo, jaki cukiereczek. I on, słuchajcie, ma podszewkę butelkową zieleń. I ja nie wiem. Ja nie wiem, kto to wymyślił, nie wiem, kto to się tutaj, kto to takie, co to jest za połączenie kolorystyczne, nawet bym powiedziała. Tutaj podszewka powinna być właśnie różowa, ewentualnie fioletowa, ewentualnie beżowa, kremowa, coś jasnego, a nie butelkowa zieleń. No jak to wygląda, kto to kurde wymyślił? Oczywiście ta podszewka jest tu logowana i wszystko, wiecie, no ale tak mi nie pasuje ta podszewka. Niby tam za bardzo nie będzie jej widać, niby jest w środku, ale jakoś tak mi nie siedzi. No i w środku oczywiście mamy full opcję miejsca. Tutaj jest dodatkowa saszetka zamykana na zamek i oczywiście jest kieszonka z przodu. Taka też dodatkowa, więc ta podszewka zielona psuje mi tu całą koncepcję tego uroczego, różowego, cukierkowego plecaczka, który naprawdę prezentuje się świetnie. Nie wiem, jak ja w tym będę wyglądała. Nie wiem, czy nie będę w niej wyglądała za bardzo jak taka turystka. Nie chciałabym tak wyglądać, ale z drugiej strony taki plecaczek to też jest taki sznyt modowy, też jest coś takiego dodatkowego. No i ten plecaczek kosztuje około 120 zł, więc jest najdroższy z tych wszystkich torebek. No i teraz dajcie mi znać, podpowiedzcie mi, co zostawić, co oddać, co wy sądzicie, może znacie jakieś fajne miejsca z torebkami, już się was dopytuję o te miejsca z torebkami. Napiszcie mi na dole w komentarzach. Od razu też mówię, że drogie torebki odpadają. Ja nie jestem fanką drogich torebek, ja nie szanuję torebek, ja nimi szuram i gdyby coś się stało mojej drogiej torebce za 1000 złotych, Czy tam za 500, to ja bym się poryczała, więc ja tą torebkę, jakbym ją kupiła, to bym ją trzymała pod kloszem albo chodziła tylko na jakieś większe wyjścia, więc to jest bez sensu. Kupujemy coś, żeby w tym chodzić, żeby tego używać, żeby szurać, więc akurat no mi by było szkoda, ja jestem takim <laughs> właśnie człowiekiem, że mi by było szkoda, ja bym coś zostawiła na lepsze dni, które jak widzimy mogą w ogóle nie nadejść po tej sytuacji z ostatnich lat. Nie jestem fanką drogich, super drogich torebek, więc jeżeli macie jakieś fajne miejsca z tańszymi, no to czekam oczywiście na wasze polecenia, czekam na wasze opinie na temat tego, co dzisiaj pokazałam, co byście wybrały. Dajcie mi też znać odnośnie tej czerwonej, bo jestem ciekawa, czy ona według was jest w dobrym miejscu, za wysoko, za nisko. Ja się w niej czuję dobrze, wydaje mi się, że jest w dobrym miejscu, ale też nic na siłę, nic na siłę, bo później będę żałować. Jeśli chodzi o sklep born2be, to wydaje mi się, że plecaki, torebki możecie tam kupować spokojnie. Natomiast jeśli chodzi o buty, jeśli chodzi o ubrania, no to tak jak mówiłam, to nie są duże rozmiary. Największy rozmiar, jaki u nich znajdziecie, to był rozmiar 50 i to by było wszystko, a butów na szeroką stopę, no to ja nie znalazłam przynajmniej, więc tak się kończy mój test. Torebki zdecydowanie na tak. W dobrych cenach, w dobrej jakości można polować, więc na dzisiaj kończymy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, wbijajcie na moje social media, wbijajcie na mój kanał vlogowy, na Instagrama, tam też będą się pojawiały stylizacje. Będziecie mogły zobaczyć również stylizację z tą sukienką. Jest to mój nowy nabytek od Moda Size Plus Iwanek. Nie będzie mierzymy z tymi sukienkami, z tą sukienką i z białą sukienką, no bo mam tylko dwie, więc co będziemy mierzyć dwie sukienki. Dotarły do mnie całkiem niedawno, więc zrobię zdjęcia i pokażę Wam się w nich na Instagramie, więc tam zapraszam. A na dzisiaj to już było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!